Top 5 ekspresów do kawy 2025 roku. Numer 5. DeLonghi Eletta Explore ECAM 450.65.G. Przed Tobą DeLonghi Eletta Explore ECAM 450.65.G. Model z wyższej półki, niestety też tej cenowej. Od pozostałych ekspresów automatycznych w rankingu odróżnia go technologia Cold Extraction, dzięki której przygotuje dla Ciebie kawę Cold Brew. Numer 4. Siemens EQ6 Plus T657319RW. Tuż za podium w rankingu ekspresów automatycznych stanął Siemens EQ6 Plus T657319RW. To model wyróżniający się zaawansowanymi technologiami i eleganckim designem. Jego pięć największych atutów. Parcy zawsze tak samo dobrą kawę, jest prosty w obsłudze, pozwala na szybką personalizację ustawień, ma podświetlenie filiżanek, umożliwia parzenie kaw nawet w ciemności i automatycznie dba o swoją higienę. Numer 3. Philips LatteGo EP55 47 90. Głównym atutem sprzętu jest innowacyjny system spieniania mleka LatteGo. Za naciśnięciem jednego przycisku automatycznie przygotowuje kremową, aksamitną piankę, a do tego jest łatwy w czyszczeniu, pojemnik ze spieniaczem wystarczy przepłukać pod bieżącą wodą. Numer 2. DeLonghi Eletta Explore ECAM 450.55.S. Drugi najlepszy ekspres do kawy to DeLonghi Eletta Explore ECAM 450.55.S, jeden z droższych modeli w naszym rankingu. Za ceną idą jednak funkcjonalność i wygoda, w które warto zainwestować. Urządzenie oferuje naprawdę wiele. Ciśnienie tego modelu to 19 barów, a moc 1450 W. Wbudowany stalowy młynek ma aż 13 poziomów regulacji mielenia ziaren. Ekspres umożliwia przygotowanie ponad 40 napojów zarówno na ciepło, jak i na zimno, i to w najprostszy sposób, bo poprzez wybranie odpowiedniej kawy na wyświetlaczu i naciśnięcie przycisku. Automatyczne systemy spieniania mleka i napojów roślinnych także działają dla różnych temperatur. Numer 1. Siemens T65 1319 RW EQ.6 Plus S100. Ranking ekspresów do kawy rozpoczynamy od modelu Siemens T65 1319 RW EQ.6 Plus S100. To w pełni automatyczne urządzenie z systemem iAroma odpowiedzialnym za ścisłą współpracę wszystkich komponentów. Efekt? Zawsze ten sam, napoje kawowe i mleczne przygotowane jak przez światowej klasy baristę. Zaparzone w odpowiedniej temperaturze, pod ciśnieniem 15 barów.